Team deathmatch.
Zmień mi kurwa broń.
Eliminate the enemy. The lead is ours.
Czarna kurwa? Zaraz się zrucha. Znaczy może nie, bo to brud.
Enemy expired. That's five.
A, plecy dwóch, o kurde.
No nie trafiłem go! Really?
Samo wchodzi, heady wchodzą, kurde.
O ile kurwa puszują, ale puszują. Kurwa co? O Boże. Kurwa, jakiś tęcza, farba, tęcza, sucha farba, mordo.
<laughs> Gdzie ja jestem? A. Czy okej, mapa taka nie za duża.
O. Plecy.
Plec.
Kurwa. Jak na jednego to banda łysego. Gangbang, kurwa. Dlaczego tu jest przeciwnik stoi i się nie rusza? Pojebało go? Tutaj będzie kurwa jedna, dwie.
Skąd? A, tutaj się zrespili dopiero, dobra.
Prawie trafiłem. Ale prawie robi wielką różnicę.
What goes around? Watch your fire!
To jest przeciwnika, nie to nasz heli.
No, gdzie są przeciwnicy?
Enemy U A V inbound.
Spring mine spotted.
No jakim cudem ta kurwa żyje?
A, plecy, no tak. Nic nie słychać, ale plecy są. Oj, spadłem z map? Nie. Jak wrócić na mapę? Nie da się.
Jeszcze nie.
No, zablokowałem się, na czym się mogę na mapę wrócić.
Jest wszystko dobrze. Miało być. O, wyszedłem poza mapę, kurwa.
No, właśnie da się. I to tak bardzo łatwo. To akurat zepsute. Czy mapa fajna, bo mała, ale ogólnie łatwo spaść.
Fajna, mi się przypomina taka z M W dwa ta kurwa. Estate z M W dwa.
Mhm.
Fajna była, kurwa. Taka w, w, kurwa w lesie.
A, mhm.
They're right where we want them. Finish the job.
Ej, no zabij kurwę. Nice.
Drop them.
Ale niezły frag.
No fragę. Esa win.
Move to the L Z. Helo's on the way.
O, o tak to ja mogę grać.
No, takie meczyki to ta. O, widzowie!
O kurwa, masz. <laughs>
Proszę.
Jedziesz z tematem. O, ten to ta, jeszcze hedzik. Fu.
That's a kill.
No i potem się obróciłem i czwartego jeszcze.
No ten to dobrze.